Podstawowym prawem każdego konsumenta jest prawo do rzetelnej informacji o produkcie, który kupuje. Dlatego każdy produkt kosmetyczny wyposażony jest w mniej lub bardziej rozbudowaną etykietę, na której oprócz obowiązkowych elementów, takich jak wykaz składników, sposób użycia czy numer partii, znajdują się deklaracje marketingowe. To właśnie one często decydują o tym, czy dany kosmetyk zostanie kupiony, czy też nie. W Centrum Badań Kosmetyków GBA Polska wykonujemy szereg badań, za pomocą których konsument może uzyskać rzetelną informację o produkcie, który kupuje. Spośród szeregu badań, które wykonujemy, na szczególną uwagę zasługują badania dermatologiczne, badania aplikacyjne zwane inaczej ankietowymi oraz badania aparaturowe. Każda osoba biorąca udział w tych badaniach może mieć realny wpływ na to, co ostatecznie zobaczy na sklepowych półkach. Czasem nie zdajemy sobie sprawy, jaki tak naprawdę mamy rodzaj skóry twarzy, ciała czy włosów. Dzięki uczestnictwu w badaniach aparaturowych zakwalifikowana do nich osoba może dokładnie poznać swoją skórę i swoje włosy. Dzięki badaniom aparaturowym możemy oszacować stan, kondycję naszej skóry twarzy czy ciała, naszych włosów czy paznokci. Zarówno przed rozpoczęciem stosowania produktu kosmetycznego, jak i na zakończenie okresu jego regularnego aplikowania. W badaniach aparaturowych bierze udział odpowiednio dobrana pod kątem danego produktu kosmetycznego grupa probantów ochotników. Badania aparaturowe stanowią obiektywną ocenę skuteczności działania danego produktu kosmetycznego. To właśnie za pomocą badań aparaturowych możemy przekonać się, jak silnie nawilża dany kosmetyk, czy rzeczywiście poprawia jędrność i elastyczność naszej skóry, czy bardzo dobrze złuszcza i tym samym poprawia gładkość powierzchni skóry. Badania realizowane są na osobach o różnych fototypach skóry, zaczynając od fototypu pierwszego, charakteryzującego osoby mające bardzo jasną karnację, jasne włosy i błękitne oczy, a kończąc na fototypie szóstym, charakteryzującym osoby o ciemnej karnacji, ciemnych włosach i brązowych oczach. Profesjonalnym testerem kosmetyków może zostać każdy.